Cześć! W tym filmie chciałabym Wam trochę poopowiadać na temat pielęgnacji mojej skóry, czyli skóry suchej i odwodnionej w okresie takim trochę przejściowym między powiedzmy jesienią a zimą. Jednak jeszcze nie mamy zimy takiej pełną gębą, ale już jest coraz zimniej. U mnie na Kaszubach już niestety od kilku dni leży taki delikatny śnieg i nie chce wcale zniknąć, tylko cały czas co zniknie, to dopaduje z powrotem. Więc chciałabym Wam trochę poopowiadać o pielęgnacji. Już z góry mówię, że nie jest to film typu, nie wiem, recenzja, jakieś sztywne polecenie konkretnych produktów. Pokażę Wam produkty, które są sprawdzone, które używam na mojej suchej cerze już od dawna, o których niejednokrotnie mówiłam, pokazywałam w ulubieńcach, ale pokażę Wam też nowości w ofercie, które są teraz i które ja sobie właśnie zamówiłam z myślą o pielęgnacji zimowej, z których chcę spróbować i może w ten sposób podsunę Wam pomysł, co Wy mogłybyście spróbować, albo już też co można by było zakupić na święta. Jak widzicie, za mną tło już takie raczej świąteczne. Więc może zacznijmy od pielęgnacji twarzy. Mój ostatnio ukochany hit, produkt, którym zarażam tyle osób, ile mogę, który zresztą pięknie mi pasuje do tła, to jest Anew Ultimate Supreme Dual Elixir, czyli nowe, luksusowe serum, ja bym powiedziała, natomiast jest to nowy, luksusowy eliksir odmładzający. To jest produkt 2 w 1, czyli aktywne serum oraz taka powiedzmy baza olejowa. Zawiera bardzo dużo olei i o co chodzi z olejami? Chodzi o to, że w sezonie zimowym, kiedy zaczyna się robić bardzo zimno na dworze, kiedy jest mróz, raczej trzeba się przerzucić na produkty, które nie są na bazie wodnej, czyli jeżeli macie bardzo takie lekkie, powiedzmy nawilżające kremy czy sera, które są na typowo wodnej bazie, polecałabym z nich zrezygnować, szczególnie jeżeli macie tendencję do pękania naczynek, dlatego że te produkty no siłą rzeczy skóra wodę wchłania, ta woda też pozostaje w tych warstwach naskórka tego, wiecie, powierzchniowego, że tak powiem. Nie jestem dermatologiem, nie chcę się zbłaźnić, ale wiecie, o co mi chodzi. Woda zostaje na skórze, zostaje przez tę skórę wchłonięta, kiedy wychodzimy na bardzo duży mróz. Niestety ta woda też lubi zamarznąć i na skórze dzieją się różnego rodzaju zniszczenia, lubią również pękać naczynka, dlatego ja zawsze na zimę przerzucam się na bardziej tłuste, bardziej treściwe produkty i produkty na bazie olejowej, tłuszczowej, te produkty, które nie są na bazie wodnej. I dlatego tutaj polecam Wam szczególnie to serum. Trąbię o nim, bo jest fantastyczne, po prostu przedstawia przepiękną, nawilżoną zadbaną skórę. I drugi <laughs> produkt, robiłam się ładnego opakowania, bo ostatnio w ulubieńcach moich pokazywałam z taką odklejoną, brzydką etykietą, nie wiem, gdzieś tu podejrzewam, że nawet mam. To jest Avon Nutra Effects Miracle Glow, mój ukochany, lekki olejek do twarzy. Lekki, dlatego że on jest lightweight facial oil, czyli nie pozostawia lepkiej, ciężkiej powłoki na skórze. I znowu to, o czym mówię, mamy tutaj eliksir regenerujący do twarzy na bazie olejowej, czyli coś przyjaznego naszej skórze, coś, co tą skórę ukoi, coś, co zostawi lekki, taki przyjemny film na twarzy, taką przyjemną tłustość, ale nie jest ciężki absolutnie, bo tutaj jak widzicie jest lightweight. Jeżeli macie bardzo suchą skórę, tak jak ja, i w sezonie grzewczym zimowym cierpicie, to też możecie bardzo cienką warstwę tego produktu użyć pod makijaż. Teraz dwie nowości u mnie. To jest Nutra Effects Active Seed Complex Nourishing i to jest krem na dzień i krem na noc. Krem na dzień zawiera SPF 20, krem na noc no nie musi zawierać SPF-u. Przeczytam Wam, co jest napisane. Głęboko odżywczy krem na noc, odpowiedni skóry wrażliwej. Testowany bez parabenów i sztucznych barwników, więc super. Nie miałam tego produktu, pokazuję Wam uczciwie, co zamówiłam, co postanowiłam wykorzystać, wypróbować. Zabezpieczony jest z zewnątrz, zobaczymy, jak pachnie. Pachnie w zasadzie delikatnie, ładnie, nie pachnie aż tak mocno jak to serum. Zobaczę tutaj na dłoni sobie. Ja jestem na przykład dużą fanką serii Anew, tej Reversalist, w ogóle serii Anew, ale postanowiłam, że tym razem coś innego spróbuję. Nie pozostawia na pewno lepkiej konsystencji, tak nie mam <laughs> lepkiej powierzchni, nie mam paznokcia jednego, lakieru w sensie. Ładnie pachnie i ten na noc nie jest jakiś bardzo gęsty, więc szczerze Wam powiem, że nie wiem, czy to nie będzie dla mnie za mało. Dam Wam znać za jakiś czas, jak będzie Was to interesować. Natomiast ten z SPF-em 20, głęboko odżywczy krem na dzień. Odpowiedni dla skóry wrażliwej, zobaczymy. Pachnie chyba jeszcze delikatniej. I ja z Nutry miałam dwie serie. Miałam tą żółtą, ona mi nie przypadła specjalnie do gustu, ale miałam też tą niebieską nawilżającą i ta już była bardzo fajna. O, ten fajnie pachnie, bardzo świeżo, delikatnie. I ten ma takie, mam takie wrażenie, jakby był taki w dotyku lekko silikonowy. Może nawet mam wrażenie, że będzie bardzo fajny pod makijaż. Zobaczymy. Także to zamówiłam sobie, jeżeli chodzi o zmianę teraz pielęgnacji mojej na dzień. Ja lubię, żeby krem na dzień, krem na noc, a jeszcze najlepiej krem pod oczy był dwa w jednym. Tak sobie był z jednej serii. Tak sobie teraz jeszcze myślę, że w sumie ja i tak tego używam na noc, to może ten krem z Nutry nie będzie za delikatny, w sensie za mało bogaty, no nie wiem, zobaczymy. I też pokombinuję jak ten olejek na tym. Tak, kolejna rzecz, która jest absolutnie must have, to jest oczywiście krem do rąk. I tu ja Wam polecam wszystkie kremy do rąk z Avonu, które są, jak ja to mówię, w tubce od farbki Od farbki po prostu tak to wygląda. To jest Treasure of the Desert z olejkiem marokańskim olejkiem arganowym. Cudowny, regenerujący odżywczy krem do rąk. Wszystkie, które były, był też lawendowy na pewno w tej buteleczce. Te kremy zostawiałam po prostu aksamit na dłoniach. Cała będę po tym filmie wysmarowana i wywąchana. Przepięknie pachnie, polecam Wam po stokroć. Powiem Wam tak, miałam drogie kremy do rąk, powiem francuskiej firmy. Pewnie fanki będą wiedziały, o którym kremie mówię, w dość podobnym opakowaniu i w życiu do tamtego nie wrócę, mając te z Planet Spa. Pojemność 30 ml, bardzo intensywnie, przepięknie pachną. Po prostu używanie tego kremu to jest czysta przyjemność, bo one też nie zostawiają zbyt takiej lepkiej, brzydkiej konsystencji. Słuchajcie, ja mam w torebkach, nie będę Wam specjalnie pokazywać opakowania, które mam, wiecie, prawie zużyte. Natomiast mówię, był fioletowy z tej serii lawendowej, na pewno w fioletowym opakowaniu ten miałam i ten mam teraz drugi raz. Dalej, jeżeli chodzi na przykład o pielęgnację ust, bardzo fajna też rzecz, która się teraz pojawiła, ale jeszcze jej nie próbowałam, to Avon Care Cocoa Butter Lip Butter z witaminą E i to jest odżywka, regenerujący odżywczy balsam do ust w takim bardzo fajnym opakowaniu. Ja nie przypadam za takimi zwykłymi stickami do ust, takimi, wiecie, sztyftami. Natomiast to jest bardzo, zobaczcie, gęsty, <laughs> co to stoi? <laughs> Gęsty, jak to nazwać? Balsam taki a la wazelina. Ja mam teraz na ustach tylko konturówkę. Przyjemny. Bardzo przyjemny produkt. Sprawia wrażenie takiego satynowego. Naprawdę przyjemny. I z tej serii, jeżeli lubicie ogólnie masło kakaowe i te klimaty, jest jeszcze coś takiego. Cocoa Butter Hand, Nail and Cuticle Cream. Więc alternatywa dla tego produktu, <laughs> jeżeli jesteście, wiecie, potrzebujecie gigantycznej rodzinnej tuby, na przykład, żeby stała w łazience, albo na przykład ja taki krem postawię sobie, <laughs> nie będę go w torebce nosić, ale postawię w toalecie koło mydła do rąk, wiecie, przy zlewie. Dlatego, że myślę, że zimą każdy chętnie z takiego kremu skorzysta. Jest bardzo lekki i pachnie masłem kakaowym, więc na pewno, no słuchajcie, taka ilość 200 ml krem do dłoni, z paznokci i skórek, no nie może być zła. Z tej serii ogólnie jeszcze kakaowej mamy w tej chwili Body Butter i mamy krem Face Cream, to jest do skóry też suchej. Jeżeli chodzi o włosy natomiast, to pokażę Wam jeden z moich hitowych Serów do włosów. To jest też nawilżające, pełne odżywienie z technologią inspirowaną siłą diamentów serum. I tutaj jest napisane, czekajcie, rozprowadzić równomiernie na wilgotnych włosach. Ja wszystkie sera od Avon, to z zieloną nakrętką, potem było takie z różową, wszystkie sera do włosów lubię i te na zniszczone końcówki i tak dalej. I nakładam je zawsze po wysuszeniu włosów ręcznikiem na mokre końce, wcieram porządnie i wtedy suszę. W tej chwili moje włosy są okropnie przesuszone, ja mam je, przyznaję, zaniedbane po prostu do granic, więc już nie mogę się doczekać tego olejku. To jest olejku, serum, to jest seria z marokańskim olejkiem arganowym i w tej chwili mam też w łazience maskę z tej serii. Ona była niedawno dostępna, nie jestem pewna, czy w tej chwili jest dostępna, jest bardzo dobra, jest bardzo mocno nawilżająca. Chciałam Wam jeszcze pokazać dwie rzeczy, jeżeli chodzi o pielęgnację moją i pokazać Wam jeden pomysł na prezent, tak przy okazji. Może komuś chcecie, nie wiem, w pracy na przykład sprawić jakąś drobnostkę na Mikołajki. Jest Avon Care, seria z gliceryną. I tutaj mamy krem do dłoni i paznokci na bazie gliceryny. Mamy glicerynowy balsam do ciała z gliceryną i olejkiem migdałowym, więc też jest super nawilżający, szybko wchłania się i pozostawia skórę miękką i doskonale odżywioną, tak jest napisane. Więc macie też fajne tutaj duo i ten krem, jak widzicie, też jest dość duży, bo to jest 100 ml. I do tego jeszcze jest też balsam do ust i ten balsam to jest ochronny balsam z masłem shea i olejem z migdałów, więc to taki pomysł dla kogoś na prezent, jeżeli chodzi o zmianę teraz, ale możecie też sobie kupić, ok? <laughs> Na zmianę sezonu. Natomiast pokażę Wam jeszcze dwie rzeczy, tylko szybko tą pokażę. Wspominałam o tym, to jest Nutra Effects, nowy, głęboko nawilżający balsam, taki do codziennego stosowania, do suchej i bardzo suchej skóry. Ja Wam pokazywałam te balsamy, pokazywałam Wam też te kremy takie uniwersalne do ciała i do twarzy. Ten niebieski z tej serii, tylko niebieski stoi w tej chwili w łazience, u mnie powoli się kończy. Bardzo je lubię za szybkość wchłaniania. Nie ukrywam, że nie lubię się balsamować i że ogólnie jeżeli cokolwiek zostawia na mnie lepką poświatę, taki film lepki i muszę czekać na wchłonięcie się, to u mnie przegrywa, choćby nie wiem, co to miało w składzie, jakie działanie. Dlatego podoba mi się, co zrobił z tą konturówką. To jest konturówka w kolorze nude, nasza Avonowska, i na to ten balsam i bardzo to dało fajny efekt, podoba mi się. Wracając do tego, bardzo szybko się wchłania, natomiast jeżeli już mam wenę, wiecie, wanna, świece, te sprawy. Ostatnio na to czasu prawie nie mam, ale jestem kobietą, więc chcę się czasem rozpieścić. Odżywcze masło do ciała z afrykańskim masłem shea. Zobaczcie, jaki piękny słoik, świetny na prezent, ale <laughs> ja chyba nikomu nie dam. Otwiera się jak taki typowy słoiczek z konfiturami. Słuchajcie, to jest plastik, to nie jest szkło, więc bez obaw. Pachnie bardzo ładnie. Kawą? Słuchajcie, ja byłam pewna, że ja tu wsadzę palec i to będzie takie super miękkie. A teraz zobaczcie, jakie to jest. To jest całkiem twarde.
Pachnie bardzo intensywnie i ja tutaj wyczuwam albo, słuchajcie, jakieś orzechy, albo kawę. Bardzo jestem ciekawa działania tego masła. One nie są w stałej ofercie, one wchodzą tylko co jakiś czas. Więc tak, to w zasadzie wszystko. Pokazałam Wam produkty do ust, do dłoni, do twarzy, do ciała i do włosów. Tak jak mówię, część z nich znam i używam, chociażby ten olejek, serum ostatnio uwielbiam. To jest moja trzecia tubka kremu do rąk. To widziałyście przed chwilą sama, jak użyłam, jak jest fajne. Serdecznie polecam Wam, ale myślę, że nie muszę wszystkie sera do włosów z Advanced Techniques od Avon, bo są świetne. Serdecznie polecam Wam tą nutrę w balsamie, ale także myślę, że tak jak ja jesteście ciekawe i przyznacie, że świetną ofertą jest na przykład na zimę ten produkt, czy właśnie nutra ta odżywcza. Tego jestem ciekawa. Mam nadzieję też, że mnie nie zapcha, więc będę Was informować. Nie miałam takich przygód z nutrą. Wiem, że tą jedną, co miałam, ona mi nie przypadła do gustu, bo ona była za mało jakby nawilżająca dla mnie, nie widziałam efektu. Natomiast ta niebieska była fajna. W każdym razie wypróbuję i dam Wam znać, być może pojawi się któryś z tych produktów w kolejnych ulubieńcach, więc wydajcie znać, czy Wy w jakiś sposób zmieniacie swoją pielęgnację na zimę, czy na przykład namiętnie zaczynacie używać kremów do rąk, balsamów do ust, to jest chyba jakaś totalna podstawa, ale czy na przykład zmieniacie balsam do ciała na masło do ciała, albo na przykład czy właśnie tak jak ja zmieniacie kremy na kremy bogatsze, na bardziej treściwej, olejowej bazie. Jestem bardzo ciekawa. To wszystko na dziś, do następnego razu, buziaki.